Mieliśmy sąsiadkę, która miała męża przemocowca. I pamiętam do dziś jak ten obraz, jak on ją wyciągał za kłaki, słuchaj, z domu i po prostu ciągnął ją po ulicy. Pamiętam, wtedy moi rodzice wezwali policję, przyjechała policja i dalej. I wiesz, co ona powiedziała? Że nie, że to nic się nie stało. On jej nic nie zrobił, że to jest jej wina. I ja to do dzisiaj pamiętam. W ogóle ten obraz mam przed oczami. I później jak ja się znalazłam w takiej sytuacji, to się zastanawiałam, ja, taka silna osoba, jak ja mogłam sobie na to pozwolić, tak się dać zmanipulować, bo to była taka manipulacja najpierw psychiczna, a potem dopiero, wiesz, zaczęło dochodzić do tych rękoczynów. Później zaczęłam właśnie studiować, zaczęłam się uczyć o współuzależnieniu i ja sobie zdałam sprawę. Powiem ci, że gdyby nie te studia, to ja nie wiem, czy ja bym z tego tak łatwo wyszła.
Czyli wiedza ci pomogła.
Bardzo mi pomogła, bo ja zaczęłam rozumieć te mechanizmy, które się dzieją we mnie, że ja jestem osobą współuzależnioną, że tak naprawdę problem nie tkwi we mnie, tylko w tej osobie. To, że ja położyłam torebkę tu czy tu, to nie powinnam za to dostać, no bo jak mogę dostać za coś, że torebka leży tam, a powinna leżeć tutaj? Ta wiedza tak mi niesamowicie pomogła, że na przykład jak ten mój były partner melanżował, gdzie naprawdę tam po prostu kokaina to się sypała z każdego kąta domu i wyobraź sobie, on wręcz, <laughs> to może zabrzmi dziwnie, nawet u żurnalisty to mówiłam i ludzie się z tego śmiali, no ale no dobra, ale powtórzę to jeszcze raz. Wyobraź sobie, że on mnie budził w nocy, przystawiał mi talerz i on mówił do mnie, ty masz ze mną brać, bo jak nie weźmiesz, to ty dostaniesz.
Nazywam się Julia Izmalkowa, a to jest Matcha Talks. Słuchaj siebie, ale najpierw wysłuchaj innych.